E, witamy serdecznie na kanale Unii Klanów D P A. Dzisiaj chciałbym wam zaprezentować powtórkę Super Pershinga, e, w którym gra tutaj iLucky trzynaście, który jest z nami na kanale.
Dzień dobry.
No więc może powiedz coś o czołgu, który prowadzisz.
Ten czołg kupiłem w sumie za golda, który wygrałem na turniejach, w którym byłem w innych klanach. I trochę dołożyłem, jak była promocja, bo ogólnie spodobał mi się strasznie ten czołg z wyglądu, jak byłem jeszcze takim nobem. Aż w końcu moje marzenie się spełniło, kupiłem ten czołg. W sumie jedyną wadą, jakim jest, jaką jest wadą, to tylko prędkość. Więcej nie widzę w sumie wad, bo gold jest strasznie tani, więc można sypać goldem bez problemu i w sumie i tak się zawsze na plus wychodzi.
Mhm. E, ten czołg ma preferencyjny matchmaking, czyli jest losowany maksymalnie do tierów dziewiątych. Dodatkowo ma rewelacyjny pancerz, ale to może ty coś więcej o tym powiedz.
Tak, tak, pancerz właśnie jest tu naprawdę super, jak później będzie można zobaczyć zastosowanie tego pancerzu, naprawdę rewelacja. No i plus jeden ten matchmaking, co też jest bardzo dobrym, yy, dobrą statystyką tego czołgu, bo jak wiadomo inne premki mają na matchmaking plus dwa, więc na dziesiątki już im ciężej. A tu gold się załaduje i, i łatwo można przebić dziewiątki bez problemu.
Jasne, już pokazuję parametry pocisków. To jest sto siedemdziesiąt przebicia i dwieście czterdzieści uszkodzeń na pocisku zwykłym oraz dwieście pięćdziesiąt osiem przebicia i dwieście czterdzieści również uszkodzeń na pocisku premium, który jest pociskiem podkalibrowym w tym wypadku. Czyli spokojnie na ósemkę, a nawet dziewiątki wystarczy, żeby przebić.
No tak, zdecydowanie. Tu się właśnie schowałem za te domki, bo szóstka, szóstka artka mnie zaczęła strasznie bić tam.
Tak, było widać. Jeden strzał, drugi strzał, jest to najbardziej uciążliwa arta w tej grze. Jak się uweźmie na kogoś, to jest po prostu koniec świata.
No tutaj szczerze myślałem już, jak zobaczyłem te dwa Pershingi szarżujące na mnie, no to stwierdziłem, że no już będzie po bitwie, ale zobaczymy co, jak zwalę po prostu tą sytuację.
Jasne. E, słabe punkty, jeżeli walczysz przeciwko Pershingowi?
Pod wieżę, zdecydowanie pod wieżę, będzie widać bardzo, jako tego Pershinga właśnie wyklepię pod wieżę tylko.
No i plus jeszcze, jeżeli ma się odpowiedni dystans, to ten garnek, gdzie są te wyrzutnie granatów, czy cokolwiek to jest na wieży.
Tak się zgadza, ale pod wieżę łatwiej dużo trafić, bo tam czasami właśnie odbija. Ten Pershing na początku stanowił mi lekką przeszkodę, ale później właśnie się zorientowałem, że to jest bardzo dobra zasłona przed innymi czołgami, żeby po prostu nie podjeżdżały.
No tak, ten Pershing, który cię atakował razem z kolegą, tutaj stracił trochę zapał do walki, widzę. Tak próbuje, próbuje, ale boi się wyjechać.
No to właśnie teraz pod wieżę będę mu pakował, więc się jeszcze bardziej wycofa. O, w te miejsce dokładnie. I tu bardzo ładnie wchodzi. Większość Pershingów nie wie, nie wie, że pod wieżę bardzo łatwo właśnie wpakować pestkę.
Szczerze mówiąc, sam nawet tego nie wiedziałem, żeby tam celować. Dobicie A M X dwanaście ton, który postanowił sobie pojechać na, po artylerię beztrosko. Dobiłeś Pershinga. Masz połowę życia, więc sytuacja trochę średnio komfortowa.
I tu zauważyłem, że... Mhm. No średnia komfortowość ze względu jeszcze, że tutaj jechał ten koreański Patton, ale też spanikował.
No i R H M na trollu to jest zabójstwo.
No i, no i R H M. I tu właśnie, no właśnie, zabójstwo dla niego, ponieważ pancerz jest warstwowy, z czego <laughs> nie mógł mnie w ogóle przebić.
Ale on akurat walił tutaj z tych, z przeciwpancernych. Nie pokusił się o załadowanie hitów. Aczkolwiek to, o czym wspomniałeś, no ten pancerz jest rzeczywiście odporny na hity całkowicie.
Tutaj wbiłem go z przeciwodłamkowych, znaczy z burzących, ale niestety, no, dwie pestki tylko miałem.
Mhm. A i w dodatku jedną chybiłeś niestety. A szkoda, bo to byłoby ładny damage na R H M-ie, gdyby się udało.
No, no, wina gry na dwudziestu F P S-ach.
No tak, masz rację. Ale tak, na R H M-a najskuteczniejsze są odłamkowo burzące. Zawsze uszkadzają mu załogę, moduły, poza tym damage wchodzi też przepiękny wtedy. I strzały lanie oczywiście ponad budówce. Jest osiem do dwunastu, przeciwnicy kapują bazę, więc no bitwa praktycznie poskładana.
No i to właśnie <laughs> prędkość tego Pershinga też nie jest rewelacyjna.
Mimo że niby zaznaczone jest czterdzieści kilometrów na godzinę jako prędkość maksymalna, to jak widać, no jest trochę niemrawy. I dojście do tych czterdziestu to jest mordek.
Czty- Z górki jak załoga popycha.
<laughs> Czyli niestety dosyć rzadko.
No i tu widzimy już agresję polskich graczy.
Nie, to w ogóle jest poniżej wszelkiej krytyki. Takie coś naprawdę nadaje się do raportowania, żeby oni dostali bana na czat, dlatego że przez to psuje się opinia polskich graczy, jak nagle wyskakują takie teksty.
A niesłusznie, bo niektórzy, większość polskich graczy jest zupełnie normalna.
Tak, bo to ze względu na tego, że widzi czołg na dobicie i gracz nie umie go przebić i agresja, że w sumie, że nie, że nie może przebić, że cheatuje czy coś.
Mm. Tak. T trzydzieści cztery tutaj tyłem do ciebie, więc najmniejszy problem dla tego działa to nie jest. Nawet nie zwraca w ogóle na ciebie uwagi. Postanowił dobić tego Super Pershinga, który miał, go miał przed sobą. Piękne zgąskowanie.
I tu już na goldę się przełączyłem, bo czasami od przodu umie jakoś odbić.
No tak, T trzydzieści cztery czasem rzeczywiście przodem coś tam odbić potrafi. Ale w tym momencie jest już na strzał dla ciebie. sto czterdzieści dwa punkty wytrzymałości mu pozostały. I piękne dobicie, on nawet nie zdążył przycelować dokładniej na ciebie.
No i tu już Arta zaczęła we mnie mierzyć, tak tylko przód, przód, tył, przód, tył jechałem.
No tutaj jeszcze przyjeżdża do ciebie Bulldog. Na całe szczęście jest tylko na strzał. Gdyby był pełen, to byłby to spory problem. Jeżeli Arta się nie przestawi na A zero, no to cię tutaj nie wyciągnie w tym momencie. Ale niestety spudłowany strzał, trochę szkoda.
No i niestety Arta stała na A zero, ta brytyjska.
No ona cię ma na parę strzałów, na raz to raczej cię nie weźmie, ale może być sporym utrapieniem. Tutaj na całe szczęście bez uszkodzeń z jej strony. Dokończenie Bulldoga. Arta pudłuje. No i teraz spory problem. <clears throat>
No spory problem, bo powinienem zostać tutaj pomiędzy domkami i poczekać na Artę, a kurde pojechałem, bo już, jak powiem, lekko się napaliłem na te fragi, że mogę jakiegoś Waltersa zdobyć.
No, mógłbyś, to prawda. O ile Su czternaście jeden jest artą strasznie dużą i się bardzo niemobilną, o tyle G W Panther i F V trzysta cztery zwłaszcza to są bardzo szybkie arty, bardzo mobilne.
No właśnie ja się zaskoczyłem tym Su, bo naprawdę mnie zaskoczył. Co będzie widać niedługo.
No póki co jeszcze nie był w ogóle wyświecony w tej bitwie. Patrząc po klanach,
Ja myślałem, że Su będzie właśnie stał yy, na kapie gdzieś, bo to wiem, jaką to ma mobilność.
no nie ma mobilności właściwie.
A tu się pojawił, no właśnie, a tu się za mną pojawił.
O rety, to on całą mapę przejechał. No to podziwiam.
Ja myślę, szczerze mówiąc, nawet do tego miejscu nie zdobył na coś takiego. Ale kończycie G W Panterka.
No i G W Panther. Dokładnie z D jeden prawdopodobnie.
No. No nie, wyświeciła się też na kapie. Tutaj, no, w ostatniej sekundzie. Dobra, ale przechodzimy do podsumowania. Za bitewkę wpadła klasa mistrzowska, trzy pomniejsze odznaczenia, duży kaliber oraz specjalista. Zrobiłeś cztery tysiące osiemset dwadzieścia pięć punktów uszkodzeń, sześć zniszczonych pojazdów przeciwnika oraz tysiąc pięćset sześćdziesiąt dwa punkty doświadczenia. A należy tutaj pamiętać, że była to bitwa przegrana, czyli te wszystkie wskaźniki, jeżeli chodzi o doświadczenie i zarobki, będą niestety sporo pomniejszone z tego właśnie powodu. Strzeliłeś trzydzieści jeden razy, z czego dwadzieścia cztery razy trafiłeś, a dwadzieścia trzy razy przebiłeś. Zablokowałeś pancerzem trzy tysiące sto dwadzieścia, co jest dowodem na to, że ten pancerz jest po prostu rewelacyjny w tym czołgu. No i grasz z premką. Tutaj jakiś achievements, nie wiem, jakiś bonus, coś, jakiś dodatkowy zarobek.
Odpalonym był rezerwa.
A, rezerwa była włączona. E, co razem daje ze wszystkimi bonusami sto osiemdziesiąt tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt jeden kredytów za taką bitewkę. Świetny wynik, naprawdę. Na przegranej bitwie, na wygranej to byłoby, myślę, spokojnie ponad dwieście tysięcy kredytów. E, I łącznie ze wszystkimi bonusami dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt siedem punktów doświadczenia. Gdyby to była bitwa wygrana, również tych kredytów było, tfu, punktów doświadczenia byłoby dużo, dużo, dużo więcej. Także to była naprawdę sympatyczna bitewka. Szkoda, że przegrana. Te arty zagrały dość zaskakująco, zwłaszcza to Su czternaście. W życiu bym tam się go nie spodziewał przy bazie wtedy, szczerze mówiąc. No i będziemy kończyć. Także dzięki serdeczne za wystąpienie u nas na kanale.
Dziękuję również.
A z wami się żegnam. Trzymajcie się ciepło. Cześć.